Kura, jak Wisłę przejechałam i już znalazłam się w Galicji i to kura na trzech nogach. I ona mi biegnie przed samochodem i mnie przed rzeźnią. Ja jadę 80, ona 90. Ja ją chcę dogonić, a ona skręciła, patrzę, a tam taka ferma, a na tej fermie, cyfarmie, a z 1000 kur na trzech nogach łazi. A pytam się tego gospodarza, a cóż to za kury hodujecie na trzech nogach? A on mi mówi, oj, głupio babo świętokrzyska, nie wicie, że zawisło sojusz reformy, wyhodowali im taką odmianę, lubim kurze łódka, będzie tego więcej, Unia cała kupi, ruskie kupią. A ja pytam się, a jak te reformowalne kury smakują? A on mi gada, oj pani, jeszcze my nie jedli, bo nie możemy tego złapać. Tak było. Trzymajcie się!
Dobry wieczór, szanowni Państwo. Pani Genowefa była tutaj 8 lat temu w Gdowie. Miała troszeczkę inny repertuar, bo się czasy zmieniły. Teraz mówi o kurach, ale o kaczkach nie chcę mówić nic.
Nie gadam, bo ja zawsze kurę wolę od kaczki. A najlepiej gęś.
Pani Genowefo...
A co do kaczek? Ha, ha, ha.
Zacząłem. To jest strażak, ratownik od strażaków tutaj z całej gminy Gdów, żeby pani mile wspominała tutaj pobyt. A z tego, co sobie przypominam, 8 lat temu była pani babcią. To jest dla wnucząt. Proszę bardzo.
Dziękujemy bardzo, wielkie brawo dla wójta, dla pana Zbigniewa. A my zaśpiewamy, proszę nie uciekać.
Słuchajcie, Radio Pigwa zawsze co niedzielę po kościele na antenie Radia Kielce będziemy o Gdowie mówić.
Ale można przez internet posłuchać online Radia Kielce.
Od 14 do 15 zawsze nadajemy ludową muzykę, a i komentarz do rzeczywistości taki w sam raz, jak to jest. Panie wójcie.
A teraz prosimy pana wójta do śpiewania i śpiewamy Halnej od Łysicy.
I klaszczemy!
Drodzy państwo, wszyscy!
Coś z waszego regionu. A my, górale świętokrzyscy, bardzo nisko się wam kłaniamy.
Chwila dla fotoreporterów!
Po calusieńkiej, po okolicy, halny zawiewa od Łysicy. Od Nowej Słupi do Bodzentyna, wysokim jodłom cupie zgina. Od Bodzentyna do Zduńskiej Woli, niech ktoś to wszystko i niech na lepsze idzie, a ja z wójtem zatańcuję.
Dziękuję Państwu jeszcze raz.
Serdecznie, serdecznie dziękujemy, pozdrawiamy i całą noc się ganiamy.
Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy pięknie, panie Genowefa Pigwa. Ja mam nadzieję, że nie ostatni raz w Gdowie.